Prawa na księżyc.
Niesamowite! Ten księżyc jest taki ogromny.
O, ciekawe jak na nim jest.
Słyszałem, że jest zrobiony z sera. Jeśli to prawda, to musi być smaczny.
<laughs> To raczej nie jest prawda.
O, chciałbym się tam dostać. Mógłbym jeść, spacerować, spotykać tubylców i skakać w kosmosie. Zamierzam się tam wybrać.
Ale jak?
A właśnie jeszcze nie wiem, ale coś wymyślę. Zwiedzę księżyc jutro wieczorem.
Ale Kicku, wydaje mi się, że to nie będzie takie proste.
O, ruszam. Księżyc. Mmm, pyszny ser.
Kicku? Gdzie jesteś? Wielkie nieba! Kicek naprawdę próbuje dostać się na księżyc.
Czy jesteś pewien, że to się uda? Księżyc jest naprawdę daleko stąd.
Tak myślę. Umiem skakać bardzo wysoko i mam dużo czasu na ćwiczenie, póki nie wzejdzie księżyc.
Kicku, tutaj jesteś!
Zdążyłaś w samą porę. Kicek chce skoczyć na księżyc.
Serio?
Tak, i muszę jeszcze zrobić kosmiczny trening, zanim wyruszę. Dlatego już ćwiczę skoki. Jesteście gotowi?
Pięć.
Pięć, cztery,
Trzy, dwa, jeden, start!
dwa, jeden. O nie, nie umiem tak wysoko skoczyć.
Machaj skrzydłami, wtedy dotrzesz wyżej.
Przecież nie mam skrzydeł.
To pomachaj rękoma.
Dasz radę!
Właśnie tak, tylko trochę mocniej.
Skacz, Kicku!
Skacz, Kicku!
Wyżej, wyżej, a teraz leć!
O!
Dzień dobry. Czy jest pan kosmitą? Czy dotarłem na księżyc? Jestem tam?
<laughs> No, niezupełnie.
Ach, trudno. I tak tam dotrę. Jakoś. Wielki krok Kicka w nieznane. Wielka wyprawa na księżyc.
Wspaniale! Wyglądasz jak prawdziwy astronauta.
Super! Muszę zjeść trochę sera w ramach treningu. Mm.
Ale jak ja mam się tam dostać? Co to?
Co to?
Kicku, co ty wyrabiasz? <laughs> Śmiesznie wyglądasz.
To jest kombinezon. Polecę na księżyc, jak tylko się dowiem, jak tam dotrzeć.
Potrzebujesz rakiety.
Rakiety?
Tak, i mogę ci ją zrobić.
Ekstra! No to na co jeszcze czekamy?
Musisz się pospieszyć, jeśli chcesz ruszyć dzisiaj. Niedługo będzie noc.
Moja rakieta zaniesie cię na księżyc w mgnieniu oka.
Nie mogę się doczekać.
Ja też mogę lecieć?
Przepraszam, ale obaj się nie zmieścimy. A to był mój pomysł.
Mm.
Ale możesz polecieć, jak tylko wrócę.
Wielkie dzięki!
I jak ci się podoba?
Niezła, niezła. A co właściwie jest na tym księżycu?
Jeszcze nie wiem, ale mam nadzieję, że jest zrobiony z sera i że są tam mili kosmici i kosmokróliki.
Hmm, chyba warto to najpierw sprawdzić. Mogę się tego podjąć. Zostaw to mnie.
Ekstra! Dzióbek chce polecieć aż na księżyc specjalnie dla mnie.
A, a, dam radę. A, dam radę. Prawie tam jestem.
Cześć! Lecę do domu. A ty dokąd się wybierasz?
O, lecę na księżyc, żeby sprawdzić, jak tam jest.
Ha, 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 na księżyc to przecież tysiące kilometrów stąd, aż tam.
Jesteś gotowy?
Tak, pospiesz się! Pora wystrzelić mnie w kosmos. To bardzo długa droga. Możesz zgłodnieć. Zrobiłam ci kosmiczne ciastka i nalałam sok.
O, a,
Dzióbku, wróciłeś! Co widziałeś na księżycu? Czy powinnam coś Kickowi dopakować?
e, e, na księżycu, e, tak, e, to znaczy e, jest tam e, trochę e, chłodno.
To nie problem. Ta butelka z wrzątkiem cię rozgrzeje.
E, jest też słonecznie i deszczowo.
Okulary, kapelusz i parasol i kalosze. Proszę, gotowe. Czy księżyc naprawdę jest zrobiony z sera?
Em, tak, i z lodów bananowych, i chleba, i brzoskwini. <laughs>
Już gotowe!
Pora wyruszyć.
Tu jest miło i wysoko i blisko do księżyca. To idealne miejsce.
Jesteś gotowy? Przeszedłeś trening? Masz wszystko, co trzeba?
Tak, tak i tak!
Powodzenia! Leć na księżyc!
Hurra! Dalej! Powodzenia!
<laughs> Wielkie dzięki! Przywiozę wam trochę sera z księżyca.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, ruszaj! Zniknął! Oj! Zatrzymajmy go!
O nie! Biedny Kicek! Wow!
Kicku, nic ci nie jest?
Jednak miałaś rację. Nigdy nie uda mi się dotrzeć na księżyc.
Tak mi przykro.
Szkoda, że księżyc nie jest tak blisko jak jego odbicie w wodzie.
Hmm. Skoro Kicek nie może się dostać na księżyc, to może księżyc przyjdzie do Kicka. Kicku, Kicku, pospiesz się, już pora!
E? Pora na co?
<laughs> Kicku, pospiesz się! Rakieta jest już gotowa, a ja polecę z tobą.
Ale...
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! Hurra!
Widziałam, że było ci przykro, że nie poleciałeś na księżyc. Więc przenieśliśmy księżyc tutaj. Mam nadzieję, że ci się spodoba.
<laughs> No pewnie! Jest nawet księżycowa uczta! Pychota! <laughs> Dzióbku, czy lody na księżycu były takie pyszne jak te?
E, e, w zasadzie to wcale nie doleciałem do księżyca, bo był o wiele za daleko. Przepraszam.
Nie szkodzi. Na pewno nie są takie pyszne jak nasz wspaniały ser, chleb, lody bananowe i brzoskwinie. Pychota!
Nie jesteś rozczarowany?
Nie! Ten księżyc jest nawet lepszy, bo odwiedzam go z moimi przyjaciółmi.
Hurra!
Rosie, wiesz, że na niebie jest całe mnóstwo planet?
Mhm. Kicku, jest naprawdę późno. Ach, a to był bardzo długi dzień.
Tu jest Jowisz, Saturn, a to są jego pierścienie z lodu. Mars! O, jest czerwony! Rosie?
Ach, tak, Kicku?
Jutro polecę na Marsa. <laughs> Czerwony ser musi być pyszny. <laughs>
Oj, Kicku.
Głos natury.
Hu, hu, zgadnij, kim jestem. Kui, kui, kui.
O, zardzewiałe koło?
Hu, hu, nie. Kui, kui, kui.
Udajesz, że płaczesz?
Hu, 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 nie. Hu, hu.
No dalej, Dziubek. Jesteś świetny w tą grę. Powiedz, kogo udaje Bruno. Dzióbku!
Squeak, squeak, squeak.
O, udaje mysz.
Tak, brawo, dzióbku. Teraz twoja kolej.
O, udajesz ptaka!
O, to łatwe.
A co robi ten ptak?
Ten ptak migruje, tak jak inni jego ptasi przyjaciele.
Migruje?
O, migrowanie jest wtedy, kiedy my, ptaki, odlatujemy do odległych miejsc. To jak wielkie, długie wakacje. Możemy brodzić w morzu, bawić się w piasku i jeść wymyślne owoce z drzew.
Brzmi wspaniale.
Wow!
O, opowiedz nam więcej, dzióbku!
O, spójrzcie, to moja przyjaciółka Tasia.
Może i my migrujemy?
Nie sądzę, że my możemy. To ptasi przywilej.
Ale ty musisz z nami wyruszyć, dzióbku! Migrowanie mamy we krwi!
Ja wiem, ale co z moimi przyjaciółmi?
Zrozumieją. Pomyśl, jaką wspaniałą zabawę stracisz, jak nie polecisz.
Pip, pip, pip. Zgadnijcie, kim jestem. <laughs>
Cóż, jesteś oczywiście myszą.
Ty, to nie jest mysz, tylko Bruno, który udaje, że jest myszą.
<laughs> Bardzo śmieszne, Kicku. <laughs> Idziesz się pobawić?
Nie mogę. Mam coś do zrobienia.
Dzióbku! Wszystko w porządku?
Co się stało, Rosie?
Myślę, że dzióbek może nas opuścić. Chyba ma zamiar migrować.
Nie może nas opuścić.
Kto mnie będzie budził codziennie wczesnym rankiem?
I co z jego magią?
Cóż, jest tylko jedno rozwiązanie. Musimy przekonać dzióbka, żeby tutaj został.
Jak?
Okej. Oto co zamierzamy zrobić.
O, co mam robić? Naprawdę chcę migrować, ale już tęsknię za przyjaciółmi.
<laughs> Trochę w lewo.
<laughs> Trochę w prawo. <laughs> Góra, góra, ups, za daleko.
<laughs> Pomcusie.
O, dokładnie.
Czy wszystko jest gotowe?
Tak.
Czas na operację Egzotyczne wakacje. Tutaj jesteś, dzióbku.
Prawie przegapiłeś swój lot.
Mój lot? Z resztą ptaków?
<laughs> Nie. Dziś będziesz podróżował liniami Filipa.
Tędy, proszę pana.
Uuu, <laughs> dokąd się wybieram?
Zobaczysz. Proszę zapiąć pasy i przygotować się do startu.
Ale to jest plac zabaw. Jestem tutaj codziennie.
Nie tak jak tym razem. Rozejrzyj się. Witamy na dziubaskowej plaży.
Witamy na dziubaskowej plaży.
Wow, to jest najlepsza plaża na świecie. Auć!
Ups, wybacz, dzióbku, to nie powinno było się wydarzyć. O, spójrz, idą napoje. Dobra robota, Kicku. To znaczy kelnerze.
O! Ups!
O nie.
Hmm.
Przepraszam za to, dzióbku. Może położysz się i zrelaksujesz. A Kicek przyniesie ci następny koktajl.
To miłe. Bardzo miłe.
Oczka zmruż, ptaszku już, po męczącym długim dniu. Pozwól do snu pokołysać się, w łóżeczku swym odpręż się.
Bruno? Nie! Nie!
Dzióbek?
O,
Dzióbku!
Już jesteśmy, dzióbku.
A, nic się nie stało? Nic nie idzie zgodnie z naszym planem. Musimy szybko coś zrobić, bo inaczej stracimy dzióbka na dobre.
Przepraszam, że wyrzuciłem cię z hamaka.
Nic ci nie jest, dzióbku?
Tak, nic mi nie jest. Um, to znaczy, o, o, naprawdę nie wiem, czuję lekkie zawroty.
O, to sprawi, że poczujesz się lepiej.
O, dziękuję. Tylko sobie tu usiądę.
Ale dzióbku, to jeszcze nie koniec wakacji.
Nie koniec?
Proszę pozostać na swoich miejscach i dokładnie zapiąć pasy.
Po twojej prawej stronie jest domek, gdzie możesz przeżyć fantastyczne przygody.
O, jesteśmy już na miejscu.
Z lewej strony zobaczysz Zofię, egzotyczny cedr.
Pozdrowienia!
Musiałbyś przebyć długą drogę, żeby zobaczyć taki widok jak Zofia, a ona jest właśnie tutaj.
Oto piękne brzmienie moich talerzy.
Uuu, podoba mi się to. Jesteśmy na miejscu.
Uch, jeszcze nie. Muszę popchnąć cię na wzgórze. Uff, to jest naprawdę ciężkie.
Pozwól, pomogę ci.
Uff.
A tutaj można zjeść egzotyczne owoce prosto z drzewa.
Ehem, Rosie.
Pomocy! Pomocy!
O nie!
A! A!
O, dzióbku, nic ci nie jest?
Przepraszam za y, wyboistą podróż, dzióbku.
Było szybko.
Chodź, dzióbku, już czas ruszać.
O, on nas opuszcza.
Papa, dzióbku.
Papa, dzióbek. O, bez dzióbka to już nie będzie tak samo.
Nie będzie już tak kolorowo.
Ani tak magicznie.
Naprawdę mi przykro, kochani.
Zrobiliśmy wszystko.
Hmm.
A, to tylko ja.
Dzióbku!
Myśleliśmy, że już odleciałeś.
Co? Ha, ha, ha. Zostawić to wszystko? Gdzie indziej mógłbym przeżyć takie przygody z takimi przyjaciółmi? Nie ma innego miejsca, w którym wolałbym być. To jest doskonały cel naszej podróży. Prawda, ptaszki? O, zaprosiłem je, żeby zostały tu na trochę. Witam wszystkich w moim domu.
<laughs> Cały dzióbek.
Cały dzióbek. O, jaka szkoda, że skrzydła samolotu odpadły. Wydaje mi się, że też chciałbym podróżować w dalekie miejsca.
O, a gdzie chciałbyś się wybrać, Kicku?
A cóż, to musiałoby być miejsce, gdzie mógłbym mieć mnóstwo zabawy. O, i musiałoby być też tam coś do jedzenia. Jestem głodomorkiem, wiesz przecież.
<laughs>
<laughs> Wiem, gdzie ja bym się wybrał. <laughs> Do domku, na herbatkę. <laughs>